Piątki i szóstki. Nashorn to raczej tak będzie spokojniej, no bo to jest bardzo delikatne. Nashorn ma sporo penetracji, ale wymaga bardzo ostrożnej gry z krzaka. Typowy pojazd do gry z ukrycia. Dużo połamanych drzew, naprawdę tutaj jakby cię leśniczy zobaczył, to by kurde zaraz cię dopadł. Byś miał takie kurde lanie, że masakra. Na szczęście leśniczy już uciekł z pola walki. Ojejciu, co ty robisz? Wal! Ja bym strzelał od razu. Nie, nie, nie opuścisz działa. Wal od razu, bo zaraz się schowa. On cię raczej nie zobaczy, bo to jest 340 metrów, on wygląda na takiego gościa, co nie ma załogi. To wiecie, trzeba umieć ocenić. Jak macie gościa w takim miejscu, to jest botem raczej. To nie ma co się w ogóle cykać. Jak oceniasz linię do Leoparda? Bardzo dobrze. Nagrałem omówienie tej linii, zachęcam do obejrzenia tego omówienia. Wotnop LT Player. Słuchaj, ja ci powiedziałem już kilka razy, odpowiem ostatni <laughs> raz teraz, więcej nie będę poświęcał na ciebie czasu, bo mi szkoda. Powtórka ma być wysłana w donate jako link, albo na WOT Replays, albo na WOT Record. Nie wysyłasz, to ja nie oglądam. To jest jedyne rozwiązanie. Dostałem takie coś? Nie dostałem, więc reszta mnie nie interesuje. Musisz dostosować się do zasad. Są zasady, widzowie je przestrzegają. Ja ich decyzję też szanuję, oglądam powtórki, ale ty zasad nie przestrzegasz, więc nie została zrealizowana analiza powtórki z twojej winy. Nie przestrzegasz zasad. Powtórka ma być dostępna, twoja była niedostępna. A ty masz jakieś stokowe działo! Czekaj, ja teraz dopiero się skapnąłem, to jest stokowy. Kurde, ty masz stokowego tego Nashorna, o Boże. To trochę ci współczuję.
Zielone 366 multi. Poproszę o cenę konta i dołączenie do klanu. D25 zł.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Nashorn ma lepsze działo wymaksowane. A teraz się skapnąłem dopiero, ale tak właśnie patrzę, że coś za szybko ładujesz. O, takie skubanko. Ale jak na stokowe działo, to nawet ma spoko penetrację, 150, co nie? To nawet, nawet. Przynajmniej nie zrobili jakiegoś takiego działa, co ma 100 przebicia, prawda? To jego pierwsza bitwa. Jak na pierwszą bitwę, to ma dobrą już pozycję obcykaną. Wygląda, jakby ten pojazd w miarę ogarniał widz, wiesz? Pan Pietruszka z klanu Falan, to jest nasz klan. Nasz klanowicz kolejny, dzisiaj już trzech klanowiczów. Kiedy wejdzie WOT Plus? Prawdopodobnie 19 kwietnia. Wtedy ma wejść natarcie tryb, pewnie natarcie wejdzie z nowym patchem. O, to będzie już trudniej go przebić. Jego będzie trudniej. Na szczęście on jest stokowy. I teraz to jest bokiem. Dobre strzały. Bardzo celne działo. Kurna. Dobry. Widz naprawdę fajnie gra. 6 fragów. Ja wiem, że niskie tiery, ale tiery tutaj mają taki wpływ, że wchodzi więcej mimo stokowego czołgu, ale same reakcje są bardzo dobre. I to trzeba podkreślić i docenić. Rywale mogą atakować linią 8, to prawda. Chcesz się na to przygotować. Po lewej są lepsze krzaki. Tak, te są lepsze. Jest git. Może wyjadą. Jest. O, i niestety nie da się zrobić takiej zasadzki. Teraz zobaczyłem, że film o Centurionie na kanale, idę sprawdzić. Tak, dodałem dzisiaj filmik o Centurionie i linii do niego polecam serdecznie, bo zdradziłem tam wszystko, co trzeba wiedzieć o tej linii. Pokazałem, jak wygląda ósemka, dziewiątka, dziesiątka. Podpalenie, kurka wodna! No to Tiger tutaj swajczy się. Akurat Tiger 131, jak i HTNO6 japoński, to są pojazdy, które się często palą. Niestety.
Często, często, widzowie. Raszujesz tego T34. No, na niego będziesz potrzebował dwa strzały. Uwaga, raz w ruchu, wow. Arta nie trafiła. Działo napraw. O, nawet z uszkodzonym działem. Pecha siada. Zostały dwie arty. Nashorn jest otwartą konstrukcją, czyli pocisk, jeśli trafi od góry, to penetruje pancerz. Zabija <laughs> często załogę. No więc może taka arta sieknąć Nashorna fenomenalnie. Ciekawe, jak to będzie z perkami, no będzie niezły kocioł. Na pewno gra się zmieni. Drastycznie. Po raz kolejny. 9 fragów, może być 10. Czy będzie 10. frag? Ty czy Grill? Kto będzie górą? Jest Grill. Chowa się. Chowa się. Jedziemy. Wykrył cię. Jest przed nami. Pamiętajmy, on jest potężnym bobokiem. Może rąbnąć ładnie. 380 uszkodzeń na szczęście. Teraz już go skończysz. 10 fragów. Gratulacje. Ale trzeba sobie powiedzieć, że widz tutaj naprawdę mógł od tej arty wyrwać za więcej. Ona strzeliła kumulem. HC to jest kumul. Gdyby to był pocisk HE, wydaje mi się, że on by cię zabił. Podkreślam, kumulacyjny ma zawsze więcej penetracji, ale mniej uszkodzeń. Bałem się tej końcówki, na szczęście wygrana. Nie no, super bitwa. Medali mnóstwo. Panie Pietruszka, szacun.